W wielkiej księdze mądrości baśniowych znają każdy, kto buja w obłokach. Pośród rycin i map kolorowych jest podrozdział, co mówi o smokach. Tam, gdzie mrok się przed światłem zamyka, tam, gdzie kończą się mapy atlasów, żyje smok, co przed ludźmi umyka.
A nazywa się smok ten duch czasu.
Organizatorem warsztatów artystycznych Śpiewaj i tańcz jest Impresariat Edukacyjno-Artystyczny, którego jestem założycielem i dyrektorem. Współpracujemy z fundacjami, z urzędami miast, gmin, zwłaszcza małych, również z Ministerstwem Edukacji Narodowej, bowiem otrzymaliśmy tytuł Miejsca Odkrywania Talentów. Są to warsztaty przeznaczone dla uzdolnionej artystycznie młodzieży i dzieci. Dzieci najczęściej z małych miejscowości, małych miast, bowiem w dużych ośrodkach jest nietrudno znaleźć odpowiednich instruktorów i wsparcie merytoryczne do talentu, natomiast dzieci w większości tutaj pochodzą z mniejszych miejscowości.
Grupa liczy około 40 osób, tak, dokładnie.
A dzieci są z całej Polski, przyjeżdżają do nas zarówno z południa Polski, jak i z północy, także wszystkie miasta polskie, prawie reprezentowane.
Raz rock'n'rolla zatańczyć chciał wiatr, z nieba na ziemię gwiżdżąc spadł, by porwać kogoś w tan i wkręcić go w piach.
Najmłodszy uczestnik to jest tutaj. Lenka.
Możesz powiedzieć, ile masz lat?
6.
Właśnie, to jest nasza najmłodsza uczestniczka, no ale takich młodszych dzieci mamy więcej.
Nie polubię cię, jak powiedzieć prościej. Zbliżysz się o krok, porachuję kości. Nie polubię cię, twej koszuli pstrości. Zbliżysz się o krok, porachuję kości.
Dzieci są fantastyczne i młodzież fantastyczne. To są hobbyści, pasjonaci. Zresztą nie tylko dzieci, bo i cała nasza kadra jest niezwykła.
Wspominając smutliwą grę cieni, chociaż zabrzmi to trochę złośliwie, to nie znajdziesz go w piekle czy w niebie.
Powiem krótko, Szczerości porywie. Ten duch czasu jest tuż obok ciebie. Magia, siła wyobraźni, tobie pozwoli na odkrycie, by z duchem czasu żyć w przyjaźni i poznać jego tajemnice.
Mamy dzieci, które występują i w Mam Talent, i w Szansie na Sukces, i w X Factorze zespół, także mamy dużo talentów i te dzieci wracają do swoich środowisk i tam również się prezentują na różnego rodzaju festiwalach, przeglądach.
Może jakieś takie najbardziej spektakularne osiągnięcie tutaj uczestnika, jakie pani przychodzi do głowy?
Najświeższe to takie, że nasz zespół pięcioosobowy dostał się do edycji X Factor, już przeszedł eliminację i jest w tej chwili w finale.
Udało mi się osiągnąć, dostać się do drugiego etapu konkursu X Factor. Występ Mama z synem, jeżeli Państwo wiecie, o który chodzi.
I ain't no sunshine when she's gone. Boom, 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 boom. It's not worth when she's away. Boom, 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 boom. I ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Ain't time she goes away. Boom, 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 boom. I ain't no sunshine when she's gone. Boom, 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 boom. It's not worth when she's away. Boom, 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 boom. I ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Ain't time she goes away.
Każdy z nas ma swoją grupę, która trenuje pod naszym okiem zarówno taniec, jak i śpiew.
Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Każdy z nas, jak tutaj stoimy, ma swoją grupkę. Dzieci przychodzą do nas na zajęcia, trenujemy z nimi indywidualnie, jak i grupowo. I na koniec prezentujemy to na wspaniałym koncercie.
A czy dzieciom nie szkoda ferii? Chętnie przychodzą?
Może dzieci się wypowiedzą.
Ja myślę,
Myślę, że nie. Myślę, że one właśnie czekają co roku, żeby przyjechać na te warsztaty i pobawić się z nami, ale też się bardzo dużo nauczyć.
Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vem.
Lubię tak. Pop, lubię rock, lubię, co tam jeszcze lubię. Lubię jazz, właśnie jazz, gospel, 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 gospel.
A jakichś właśnie ulubionych artystów?
Ulubionych artystów? Kurczę, tak myślę Jennifer Rush, Whitney Houston i co tam jeszcze? I pani Aneta.
Czy w przyszłości chciałbyś śpiewać tak jak swoi idole?
Nie chciałbym ich podrabiać, ale na pewno chciałbym być tak popularny.
Śpiewamy, tańczymy, uczymy się nowych rzeczy.
Jakich nowych rzeczy?
Próbujemy doskonalić dykcję, jeżeli chodzi o śpiew, nasze ruchy, jeżeli chodzi o taniec i wszystko inne.
Mamy nagrać płytę i będzie koncert dzisiaj wieczorem o 18:00.
I dla kogo będzie ten koncert?
Dla rodziców, dla gości zaproszonych.
A nazywa się smok ten duch czasu. Magia, siła wyobraźni, to nie pozwoli na odkrycie.
Jakich utworów możemy się tam spodziewać i gdzie będzie można płytę odsłuchać, dostać?
Możemy się spodziewać utworów dobrych, lepszych, jeszcze lepszych i najlepszych, tak.
I najlepszych.
Myślę, że tak w skrócie.
Na płycie znajdzie się oczywiście nasza grupowa piosenka, którą przed chwilą śpiewaliśmy. A oprócz tego każde z dzieci nagrało indywidualnie jedną piosenkę i każda z tych piosenek indywidualnych znajdzie się również na naszej płycie.
Magia, siła wyobraźni, tobie pozwoli na odkrycie, by z duchem czasu żyć w przyjaźni i poznać jego tajemnicę. Magia.
Staramy się o załatwienie sponsorów, dofinansowania z różnych środków po to, żeby te dzieci również, które nie mogłyby sobie zafundować takich warsztatów, mogły przyjechać i poszerzać swoje wiadomości i talent.
Mama mi zaproponowała, żebym przyjechał na takie warsztaty. Myślę, że teraz będę jeździł, bo fajna jest zabawa tutaj. Fajnie się można pobawić, ale można się wiele nauczyć.
Jestem z Ksawerowa i wcale się tego nie wstydzę. To jest bardzo blisko Pabianic. Pabianice są blisko Łodzi, no więc można powiedzieć, że jestem z Łodzi, ale jestem z Ksawerowa. I nazywam się Borys Bielicki.
Skąd jesteś?
Z Nowego Targu.
I jakim sposobem znalazłaś się na warsztatach pod Łodzią?
W tamtym roku, właśnie ferie zimowe, mama znalazła z panią na internecie właśnie ofertę tych warsztatów i właśnie pojechałam na te warsztaty. Tak mi się spodobały, że teraz też postanowiłam przyjechać.
Pod Tatrami jest mój kraj, poleć nutowy świat, ty muzycko groj. Smutno, smutno na dusy, kiej trzeba iść we świat, bo życie kusi. Tam Tatry prawie do nieba, tam ludzie tacy jak trzeba, tam moje życie szczęście mej moja łza. Tam stoi mój rodzinny dom, tam sami szwarni chłopcy są, to Bukowina drugiej takiej nie ma.